Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zaczynamy naszą gimnastykę. Stoimy w lekkim rozkroku. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy się w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Coraz głębiej wchodzimy, coraz dalej. Ręka jedna i druga. I raz, i dwa, i trzy, i do przodu. Raz, dwa, trzy. A teraz głowa na bok, na ramię. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Wyprost, rozluźnienie, druga strona. Stoimy prosto, ramiona są opuszczone. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Rozluźnienie. A teraz głowa w dół. Sprawdzamy, brzuch jest wciągnięty, barki są opuszczone. Głowa mocno pochylona do przodu, rozluźniamy kark. I w górę, i znowu głowa na bok, na ramię. Cały czas głęboko oddychamy, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Wdech, wydech, wdech, wydech, wyprost, druga strona. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy. Głowa w dół. Brzuch wciągnięty, schowane śniadanie przy kręgosłupie, jeżeli zjedliśmy coś albo wypiliśmy. <laughs> Wdech, wydech, wdech, wydech. Ale wypić zawsze warto, przynajmniej wodę. I głowę odchylamy do tyłu.
Na, naturalnie ciepłą wodę. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wyprost, rozluźniamy i wracamy jeszcze raz. Głowa na bok, kilka oddechów, do przodu, brzuch wciągnięty, na drugie ramię, wyprost, wdech, wydech, głowa w dół, brzuch schowany, wdech, wydech, rozluźniamy kark, głowę podnosimy do góry i przenosimy ją do tyłu. I wyprost, i rozluźnienie. Wdech, wydech. A teraz obydwie dłonie na obojczyk, tutaj na te kosteczki, gdzie docierają mięśnie żuchwy i są przyczepione. W bok, głowa do tyłu, broda wysoko. Powoli przenosimy głowę na drugą stronę, patrzymy w bok, do tyłu, broda wysoko. Rozluźniamy i powtarzamy na tą stronę, w bok, tył, broda wysoko. I druga strona. I rozluźniamy głowę, w jedno, szyję w jedną stronę, w drugą. Dłonie mamy na wysokości barków i w jedną stronę, i w drugą.
I jeszcze raz w tą stronę i w drugą. I ostatni raz powtarzamy na tą stronę rozciąganie i na tą. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźnijmy jeszcze barki do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lekko ugięte nogi w kolanach i młynek kręcony biodrami. Rozluźniamy odcinek lędźwiowy. Raz, dwa, trzy i druga strona. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i druga strona. Raz, dwa, trzy. Przenosimy się teraz na matę. Nadgarstki mamy pod barkami, kolana są pod biodrami. Unosimy głowę i kość ogonową mocno, a kręgosłup w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i odwrotnie. Broda w, w kierunku obojczyka, głowa w dół, kość ogonowa schowana i głowa w górę. Kość ogonowa również. I jeszcze raz powrót do pierwszej pozycji, głowa w dół i góra. Mamy lekko rozsunięte na bok kolana. Palce stóp mamy złączone i rozciągamy się. Kładziemy się między naszymi kolanami. Ręce mocno do przodu. Siadamy na piętach, rozciągamy się. A teraz przytulamy się do jednego kolana, głowa w dół, do drugiego i jeszcze raz to kolano I to kolano. Podnosimy się. A teraz połóżmy się na macie. Stopy mamy na macie i rozluźniamy się. Przód, tył, przód, tył, przód, tył. I kładziemy się na macie i ćwiczymy wszyscy. Och, jak wygodnie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Unosimy lekko dłonie nad matę albo nad materac, głowę również. I trzepiemy sobie boki materaca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz, głowa lekko w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy, głowa zostaje w górze. Opuszczamy, rozluźniamy kark. Wdech, wydech. I ostatni raz, głowa w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy i opadamy w dół. I jest, roz, jesteśmy rozluźnieni wstępnie. A teraz stopy. Stopy bardzo ważne. Stopa zgięta, stopa wyprostowana. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, dziesięć razy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech, rozluźniamy się. Rozkładamy ręce w bok i wysoko w górę. I w bok, i wysoko w górę. I ostatni raz w górę. A teraz dłonie wracają na matę, jak my wracamy do ćwiczeń stóp. Stopa zgięta, stopa wyprostowana, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech, ręce w górę, rozłożone i obydwie w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, Pięć. Stopy, no, dłonie wracają na matę, a my ostatnie dziesięć ćwiczeń na y, stawy skokowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Postawmy sobie stopy na macie. Oddychamy. Wdech, wydech. Kładziemy dłonie na udach przy biodrach i podnosząc głowę w górę, lekko wędrujemy sobie w górę. Raz, dwa, trzy, brzuch napięty, cztery, pięć, wytrzymujemy, wdech, wydech i schodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Rozluźniamy. Wdech, wydech, rozluźniamy brzuchy i w górę idziemy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wytrzymujemy. Wdech, wydech i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Rozluźniamy troszeczkę mięśnie karku. Wdech, wydech. Kręcimy lekko głową. I ostatni raz. Wędrówka do kolan. Raz, dwa, trzy, brzuch napięty, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wytrzymujemy chwilę na kolanach. Wdech, wydech i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I rozluźniamy. Lekko odstawiamy głowę do tyłu, leciutko. Ręce mamy wzdłuż ciała, za, podpierając się rękoma. Część ciężaru ciała przenosimy na głowę i malutkie kółeczka. Raz, dwa, trzy. Wzmacniamy sobie kark i mięśnie szyi. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Chwilę odpoczywamy. Wdech nosem.
Wydech ustami. Jeszcze raz lekko głowa do tyłu. Opieramy się rękoma o matę i kręcimy kółka. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Opadamy w dół, rozluźniamy. Wdech, wydech. Mięśnie szyi, w ogóle mięśnie zanikają w starszym wieku, jedna trzecia mięśni. Także musimy, a tutaj na szyi to brzydko wygląda, bo to po prostu szyja jest taka nieładna. Odstawiamy lekko głowę w bok, unosimy się i kręcimy, podpierając się rękoma kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy kark. Wdech, wydech. Prostujemy jedną nogę i po prostu zostajemy w tej pozycji. Noga jest nad matą. Raz, dwa, trzy, brzuch pracuje, cztery, pięć. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze jedna zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz obydwie nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przyciskamy kolana do siebie. Masujemy kręgosłup. Raz, dwa, trzy. I w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Odstawiamy stopy z powrotem na matę. Sprawdzamy, gdzie są nasze stopy. Są gdzieś w pobliżu. Dobrze. To unieśmy głowę i dotknijmy z jednej strony stopy. Raz, dwa, trzy. Potem druga. Raz, dwa, trzy. I druga. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, i dwa, i trzy, i raz, i dwa, i trzy. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech i wydech. Dobrze. A teraz stopy mamy w górze. Splatamy je lekko i staramy się dotknąć jak najbliżej dłonią do stóp. Raz, a potem druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I stopy mamy z powrotem na macie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźnimy sobie jeszcze okolice pasa, stop, kolana na boczek, ręka druga wyprostowana. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy. Powrót. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powrót. Wdech, wydech. A teraz rozluźnimy sobie jeszcze ramiona. To są ćwiczenia, które trzeba powtarzać. Góra, raz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz energiczniej, szybciej. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech. Pamiętamy, że każdy ruch oliwi staw, stawy yy, mazią stawową, co jest bardzo ważne. Nie zużywają się i są sprawne. I jeszcze raz. dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I wdech, wydech, wdech i wydech. A teraz stopy kładziemy znowu na macie. Tak, wdech, wydech. Rozluźniamy się, ręce do tyłu i unosząc głowę do przodu. Raz, dwa. A teraz rozchylone lekko kolana i między kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz. Coraz głębiej. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz na boczek. Przekładamy się, podpieramy głowę sobie ręką. Jedna noga lekko zgięta leży na macie, druga nad nią i dotykają się z wnętrzami stóp, podeszwami. Raz. I rozciągamy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć razy. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpoczywamy chwilę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, też dziesięć razy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przechodzimy na drugą stronę. Podpieramy sobie głowę z drugiej strony i żeby byli symetryczni, ćwiczymy na drugą stronę. Hop. Stopa do stopy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpoczywamy. Dwa głębokie wdechy i wydechy. I ostatni raz. Stopa do stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A teraz przekładamy się na brzuch.
Głowa wysoko, wdech, wydech, wdech, wydech i pochylamy się do przodu. Raz, dwa, pięć razy, trzy, cztery, pięć. Układamy sobie ręce pod czołem i podnosimy nogę. I raz jedną. Raz, dwa, trzy. Stopa na matę. Druga. Raz, dwa, trzy. Stopa na matę. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Stopa na macie. Druga strona. Raz, dwa, trzy. Mata. Wdech, wydech. Przerwa. Zwalniamy tempo. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Mata. Druga strona. Raz, dwa, trzy. Mata. Podciągamy się. Jesteśmy w pozycji na sfinksa. Po prostu bujamy się, rozluźniamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz przekręcamy się na plecy i odpoczywamy po ćwiczeniach. Rozluźniamy całe ciało, wszystkie mięśnie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy mięśnie stóp, łydki, uda, brzuch, klatka piersiowa, barki, ręce, mięśnie karków. Nie zasypiamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz jedna stopa na matę. Skręcamy biodra w bok, podpierając się jedną ręką, siadamy w siadzie skrzyżnym. Staramy się rozsunąć kolana, żeby wzmocnić stawy biodrowe. Wdech, wydech. Ręce w bok. Nabieramy powietrze do płuc. W górę rozciągamy ręce, rozciągamy kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłonie na serce. I miłego weekendu, do następnych ćwiczeń. Do widzenia.